Top DOCOR Magazine. Innowacja inspirowana Nagrodą Nobla. Centropix wyznacza nową erę technologii wellness. Tekst. Riley George. Kiedy myślimy o alternatywnym wellness, zazwyczaj myślimy o olejkach eterycznych, lekach homeopatycznych, igłach do akupunktury i jodze. Jednak obecnie opieka holistyczna osiąga poziom nauki nagrodzonej Nagrodą Nobla, łącząc fizykę, chemię i technologię elektromagnetyczną, co w końcu zajmuje się pierwotną przyczyną braku równowagi biologicznej. Centropix to znana na całym świecie firma, która właśnie tym się zajmuje. Firma opracowała opatentowaną grupę zastosowań pola elektromagnetycznego i częstotliwości zintegrowanych z luksusową gamą produktów i doświadczeń. Pomyśl o firmie Apple, ale z wellness. Tysiące osób zmagających się z wypaleniem, przeciążeniem pracą i ogólnym brakiem energii już używa urządzenia KLOUD, aby odzyskać szczytowy poziom energii, zwiększyć swoją produktywność i uzyskać zastrzyk sił witalnych na cały dzień, aby to poczuć. Centropix jest w trakcie tworzenia własnej kategorii. Na czele technologii Centropix stoi wiodący na świecie ekspert w dziedzinie pól impulsów elektromagnetycznych, profesor doktor habilitowany Wolf A. Kafka. Czołowy fizyk, neurofizjolog i były profesor światowej sławy Instytutu Maxa Plancka. Profesor dr Wolf A. Kafka pracował przez ponad 25 lat nad udoskonaleniem najbardziej zaawansowanego dostępnego obecnie sygnału elektromagnetycznego. PEMF, pulsacyjne pole elektromagnetyczne, nie jest nowym obszarem holistycznego dobrego samopoczucia. Branża sięga lat 50. XX wieku i jest znana w całej Europie, zwłaszcza w krajach niemieckojęzycznych. PEMF wykorzystuje pola elektromagnetyczne i dostarcza energię, która wspiera naturalne procesy regulacyjne, a tym samym poprawia zdrowie i samopoczucie. W przeszłości urządzenia PEMF były nieporęczne, nieprzenośne i ograniczały się do wąskiego zakresu sygnału. Założyciele Centropix, George Gesich i Nick Gleim, dostrzegli te ograniczenia w przestrzeni PEMF i postanowili je wyeliminować. Właśnie to zrobili.
Po zainwestowaniu ostatnich 25 lat w branżę o ugruntowanej pozycji, trwającą 7 dekad i cieszącą się uznaniem, dostrzegłem wyraźny brak innowacji. Ta świadomość skłoniła mnie do rozważenia produkcji technologii pulsacyjnego pola elektromagnetycznego nowej generacji o nazwie KLOUD. Nick Gleim, dyrektor generalny, Centropix Global.